Chodzimy na zajęcia krawieckie do pani Anity.
Na tych zajęciach nauczyliśmy się przyszywać guziki, robić węzły
Ostatnio robiliśmy bałwanki.
i Mikołaje.
Bardzo mi się podobały zajęcia z kodowania z panią Elą. Pani czyta nam historyjkę, a my kodujemy.
Lubię chodzić do biblioteki szkolnej, dlatego że jest miła pani i, i są interesujące książki i dlatego, że też jest cicho, bo mi nikt nie przeska- przeszkadza.
Po lekcjach idę do świetlicy. Razem z kolegami budujemy różne rzeczy z klocków i spędzamy razem czas.
Chodzę na kółko eksperymentalne i prowadzi to moja pani wychowawczyni E- Ewelina. I tam y, na przykład dodawaliśmy sodę i tam też były takie eksperymenty, które wybuchały.
Lubię zajęcia plastyczne prowadzone przez panią Renatę. Chodzę na nie z koleżankami, rysujemy portrety i dobieramy kolory.
Chodzę na zajęcia dodatkowe, które prowadzi moja wychowawczyni pani Małgosia. Na tablicy dotykowej rozwiązujemy różne zadania, gramy w gry edukacyjne i uczymy się przez zabawę.
Lubię chodzić na basen z moją klasą już od pierwszej klasy i jeździmy zawsze autobusem. Jak mamy naukę z, z naszymi paniami od nauki pływania, no to zawsze jak już się ten popływamy, no to potem mamy chwilę na, na zabawę.
Moimi ulubionymi zajęciami w szkole są zajęcia muzyczne prowadzone przez panią Monikę, na których uczymy się nowych piosenek, na przykład z okazji wakacji, z okazji walentynek albo jakichś innych.
Lubię zajęcia teatralne prowadzone przez panią Gosię. Uczymy się, jak używać głosu i ćwiczymy przedstawienia dla innych klas i przedszkolaków.
Moje ulubione zajęcia w szkole to chyba kulinarne z panią Marcjanną.
Nauczyliśmy się robić mm, ciasto do pizzy,
Rogaliki.
Nauczyliśmy się właśnie mm, robić sos do spaghetti.
Nauczyliśmy się wiele rzeczy, które kiedyś nam pomogą w życiu.
W naszej szkole realizowany jest projekt Laboratoria Przyszłości.
Projektujemy różne wzory i drukujemy je na drukarce trzy D.
Mamy również gogle V R, dzięki którym możemy zwiedzać różne zakątki świata bez opuszczania naszej szkoły.
Taka jest właśnie nasza szkoła.
Szkoła Podstawowa numer dziewięć w Głogowie.